W moim kanale. A tu dzisiaj się znowu wstąpimy do babci, do zakonnicy. Tym razem ucieknę przed zakonnicą, tylko co tu mamy? Ucieczka frontowymi drzwiami siedemdziesiąt pięć złotych, ucieczka samochodem dwieście dwadzieścia pięć i spektu-, spektakularna ucieczka, nie wiem jaka to jest, pie-, za pięćset dwadzieścia dwa, nie, pięćset dwadzieścia pięć złotych. Ukryte monety sto pięćdziesiąt. Nie, ja, jakoś grafika może weźmiemy najszybciej, to będzie niska, najszybsza. Bez pominania tego. Pomiń wstęp. Aha, tak, pomiń. Czas ładowania będzie dłuższy. To co z tego, że będzie dłuższy, będę mógł wam bardziej opowiedzieć. Zaczynamy grę. Yy, Z babcią już kiedy, z tą zakonnicą się już yy, kiedyś spotkałem. I już wam powiem dzień, pierwszy, pierwszy dzień. Yy, I kiedyś była też taka, yy, muszę być szczery, czekaj, co tam pisze, kurna, prze... Muszę być grzeczny, dobra, spadać, bo mi tutaj yy, mały ten, czyli widzę, że mamy mały, małą yy, podpowiedź, co i jak na razie. To sobie na razie przeczytam, kusnę, żeby już miały. Muszę być grzeczny, jestem Janek i mam zamiar być dobry. Okej, ja dobry nie zamierzam właśnie być, bo mam, bo mam zamiar babci... Zablokuj drzwi, aby być, być bezpiecznym. Okej. Nie tu! Deską. Okej. Okay. Lecimy po raz kolejny z babcią, ale... Znaczy z zakonnicą, ona... Heee, tylko tu jest w, u mnie właśnie ten jedyny problem, że jak ja tu przyjdę, to że chyba nie będę mógł później otworzyć sobie tych... O, jakby on, jakby ona tu od razu już była, to ja pierdzielę, ja bym się e, nie zdziwił. Chociaż zresztą ona, ona jest taka, że ta ona przechodzi nad, pod, tutaj gdzie ja teraz jestem, ona pod tym przejdzie bez problemu. Ona by przeszła bez problemu, a ja w tym bym... A kurna, ona już tu biegnie, ona tu już biegnie, ona już tu biegnie, więc spierdzielamy. Ona też tu idzie. Ona też tu idzie, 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 ona też tu idzie. Zamykamy drzwi. Tutaj zamykamy. I ona tutaj nie przejdzie, nie wyjdzie teraz. Ona wiedziała, gdzie ja idę. Ale raczej tutaj nie wejdzie, nie powinna wejść. Ale słuchajcie, jak chodzi po pokoju. Mam pięćdziesiąt złotych.
Poszło gdzieś. Wraca. Zamykamy. <laughs> O, masakra. Okej, lecimy dalej. Może i bym zeszedł sobie tam na dół, ale tam chyba dalej nie ma gdzieś wyjścia chyba, nie? Zobaczymy zaraz, czekajcie. Bo zobac... Co? Czy ja się wróciłem gdzieś? A nie, dobra. Co tu? Co? Co, co, co tam za dziura jakaś jest? A tu co to jest? Jakieś... A, do, do aktywacji me mechanizmu potrzebny jest święty Graal. Święty Graal? To co to, to do ciula pana jest? Co tu jest? Tajemnicza forma. Tajemnicza forma. O, to, to, to święty Graal. O jest, ja pierdzielę, ale jajca. Ja już tu mogę to położyć. Okej, tu coś mi... Tu coś otwarło. Telewizor? Wyzwanie w labiryncie. Rozwiąż nowe zagadki, aby uzyskać nowy element. A to co to jest? What the hell? Co? Co, co, co? Ten Lenti obóz jest naprawdę fajny. Poznaję tutaj wiele przyjaciół. I jeżeli szybko umyjemy ubrania, zawsze dosta- dostajemy nagrodę. Kropa. Ona jest dobra, przecinek. Ona nas bardzo dobrze traktuje. Kropa. Od czasu, przecinek, do, dodawaj to. Do czasu pozwala nam spoglądać przez malutką dziurę do klucza, przecinek, w której widzimy ptaki, kropka. To naprawdę piękne stworzenia, kropka. Jednak, przecinek, yy, czasami musimy je uci- uciszać, przecinek, bo ich mięso nie jest zbyt smaczne, trzy kropki. What the fuck? To jest kurna przerażające! Boże, z jaką babą wstrętną mi się tu daje żyć? O maluju! Dobra, może ja się tu lepiej schowam, wiecie? Ona tu na pewno przyjdzie. A skoro ona tutaj przyjdzie, to będzie problem. I najlepiej by było, gdyby ona tu nie przyszła, ale już widzę, że ona tu idzie. A ja se kucnę. Nie ma mnie. Nie ma mnie, kurna, będą mówiłem, że mnie tutaj nie ma. Ty głupia szmato. Jak mogłaś mi to zrobić? No i widzimy reklamę. Dobrze, że chociaż są w tym reklamy, bo można sobie chociaż odpocząć. Masa... O, o kurna, jakieś widoki. Hu, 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 Uhuhuhuhuhu, tu są jeszcze lepsze. Okej, zaczniemy. Zastanówmy się nad tym, najpierw nad tą grą. Zostaw tę dziewczynę na razie w spokoju. E, Mam zamiar być dobry. Dobry. Muszę być grzeczny. No ile razy ona to... Jak będzie cała tablica zapisana i ona będzie mi kazała to zmazać, no to nie, nie chcę być zmazany. Ja nie, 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 nie chcę jeszcze zmazywać tego. Nie teraz bynajmniej. Ona prawdopodobnie tutaj teraz przyjdzie, więc raczej stąd nie wyjdę. Tak jakby... Kurna! Nie widziałaś mnie. Nie widziałaś mnie, szmato. Szmato, bądź pokorna. Dobra, szmata sobie tam poszła. To ja sobie pójdę tutaj. Otw- yy, siepnę ją w tamtą dziurę, żeby ona sobie tutaj poszła. O, o kurwa. Tu już ona ma... Tu już ona... Ta kratka się nie zamyka. Nie, nie zamknęła? Ja pierdzielę! Ona tam była. Ej, zaraz, czekajcie. Co to kurna za wiedźmy jakieś tutaj są? Dobra, może wie ta co? Ja sobie tutaj te drzwi zamknę. Ona tutaj była prawdopodobnie. Rzuć. Ono się już pali. I my w nią rzucimy. Też możemy w nią rzucić. Też możemy w nią rzucić. Ups. Możemy w nią przecież rzucić. To gorzej jak się mi spali, kurna mać. Ten cały bajzer. Tu się po oby... By on to się już zgasło, bo wtedy będzie mi ciężko. Okej, zgasło. Jej tu pewnie jeszcze nie ma. I oby jej tu nie było, bo będzie ciężko mi tutaj z tej strony wyjść. A tak, to ja sobie pójdę tutaj. Otwor... Ja pierdzielę! Skąd ona się tu wzięła?
Eee, O, reklama jest jakaś nowa. Okej, proszę bardzo. Czemu ta... Z nią jest ciężej przejść niż z babcią Granny, która jest jeszcze gorsza, bo jest ich trzy wersje tego. I, bo- i tej babci jest trzy wersje, tu na razie jest, tu, tu na razie tylko jest dwie. Ta jest, pier, ta jest zwykła i tam mamy jeszcze dwójkę. Yy, muszę być grzeczny, jestem Janek i mam zamiar być grzeczny. Dlaczego to się za, cały czas zapisuje? Na po co to? Okej, może ja sobie pójdę lepiej tędy. Jest tutaj coś? O, mogę się tu schować. <laughs> Ale jajca. To wie co, ja wiem, co jej zrobię teraz. Wezmę jej to walę i spierdzielę szybko tutaj. Ona tu powinna wejść? Bynajmniej tędy powinna, w, powinna tamtędy, powinienem przez tą szparę ją widzieć. Chociaż powinna ona tam już wejść. Wejdź z, kryju, wyjdź z kryjówki. Wiecie co? Wolę zaryzykować jeszcze, i tu tam jeszcze nie ma, więc wolę zaryzykować i tu się jeszcze się chwilę schować. Albo nie. Pójdę ją pochodnią. Pochodnią ją. Ale najpierw to wezmę i wejdę, zobaczę. O! Gdzie to zaszłem? Gdzieś ja to jest? Przycisk. Otworzyłem coś. To się za mną zamknie teraz. Co tu do ciula jest? Gdzie ten głos gdzieś dochodził stamtąd? Chyba. Tu jakieś kratki, które nie można wejść. What the hell? O, co to jakiś obraz tu? Wejdziemy, ale tu kryjówek, ja ma jakieś głupie przejścia. A no jakieś tu mam przejścia? Kurna, co to są? Gdzieżem ja to do ciula wyszedł? Czekaj, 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 czy ja nie, nie jestem czasami na polu? Ja chyba jestem na polu. I... Nie! sześćdziesiąt złotych. Jestem w kurniku! Wyjazd mi z tego kurnika stąd. Ja nie lubię kurników. Teraz to bym był na stadionie. To nie, wy, wyjdziemy stąd. I... Ona prawdopodobnie też tutaj przyjdzie, więc... Brrr, raczej bym wolał już stąd spierdzielać. Ale zobaczymy, co tutaj jest. Aha, tu jest druga wyj- drugie wyjście. Drugie wyjście do... Tam na górę. Tu na górę, tam na górę muszę zobaczyć bynajmniej, bo to jest, tu jestem na hali sportowej. Nie, tutaj nie da się wejść.
Ale skoro ona otworzy te drzwi, to mnie prawdopodobnie zauważy. Więc albo wyjść tamtymi gdzieś drzwiami. Co to kurna człowiek tam robi? Czy ona tam jest, czy ona czasami tam, czasami tutaj nie wpuści później mnie? Żeby mnie zabić? Czy ona mi tylko młotkiem zapierdzieli? Oby to była prawda, że tylko mu- O masakra, ona tu już była. Dobra, może ja się lepiej schowam w szafie. Będzie lepiej. Ona prawdopodobnie poszła gdzieś tam. To ja sobie otworzę te drzwi, pójdę sobie do łazienki. W łazience będę prawie... O kurna, nic. Ale to strasznie hałasuje, ja pierdzielę. Dobra, może kobieto, ja stąd pójdę lepiej, bo mnie jeszcze zjesz w tej szafie. Ona tu prawdopodobnie przyjdzie, więc ja wolę sobie się zamknąć już tu w tej szafie. Bo tu są te drzwi. A zobaczymy, czy ona tu przyjdzie, czy nie. Metalowa krata. O ja pierdzielę. Czyli prawdopodobnie do tej metalowej kraty. Gdzieżem ja to znowu kurna wylazł? Jakaś stołówka. Czekaj, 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 czekaj. Tu, tu, o, cmentarz tu jest. Czyli jesteśmy w kościele. Czyli ona mnie nasz lata, ona nas gania po kościol, po kościele. A ta menda wstrętna. Może się zepsuć, ale bynajmniej tam wyskoczymy. Po kilku sekundach jedna ze sprężyn wypadła. Ło, ale, ale bynajmniej już jesteśmy na górze, jest fajnie. I tu kolejne monety, monety mamy. E, ile mamy nagrania już? czternaście minut dopiero, jak dobrze pamiętam. Jakby dobrze od razu bynajmniej mówię. Jakaś ryba. Czy tu będzie moja głowa? Morderca świń, jele... Zaraz. Czy on się gapi na mnie oczami? Ta świnia kurna też? Że ej no chłopaki, to ja może lepiej się stąd spierdzielę, dobra? Bo ja tej babci... Gdzie mnie ciągniesz? Stój! Bo ja nie wiem, co tam było na dole, chwila. Jakiś numer mi się do... tam nie wiadomo jaki numer się chciał do mnie połączyć. Zaraz, czekaj się chwilę. Eee, co to rzecz do ciula jest?
A, ale to czekaj, to się wrócę jeszcze do tego obrazu. To tak jakby był Jezus trzymający kielich. Ale wolę sobie tu zejść jeszcze na dół. Halo! Otwórz te chrypane drzwi. Okej, nie chcę otworzyć tych chrypanych drzwi, to ja sobie wolę tu pójść. Wolę sobie pójść te, tutaj, tutaj w boczne drzwi. No, że chyba by ta szmata mi wyszła tu w drzwiach, to ja bym ją kurna, nie wiem, kurna, książką zaczął rzucać. Ale bym się kurna zesrał, jakby ona teraz tu wyszła, a ja bym se szedł po tych tunelach jak kret. Nie! O, o! A to co to, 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 to ciula jest? Dobra, może ja się lepiej wrócę i pójdę w tę stronę. Jest tu tyle tych rzeczy, że ja się pogubiłem i nie wiem, gdzie co mam iść. Ra- jak będziemy tak błądzić, to jak rata. O, o, tu był ten, tu był to, tu było to, tu to było to, pamiętam, było to. Lecimy do góry, lecimy do góry. To było, b, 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 b. Wracamy się z powrotem w dół. I zobacz, kto otworzył. I idziemy dalej, dobra, dobra, witajcie. Żegnam się z wami.